Dzień dobry, dzień dobry. To ja. Jest szósta dwadzieścia rano. Obudziłem się o piątej. No i teraz łaziłem, łaziłem, wymyłem się. Poszedłem sobie do kibelka, bo mamy kibelek. A dlaczego mamy kibelek? Ano dlatego, że mieliśmy wczoraj spać w takim schronie, w takim deszczochronie. Tam gdzieś półtora kilometra w górach. Półtora kilometra, ale prawie godzinę drogi. No i jak żeśmy się wczoraj już rozbili, rozłożyli, zjedli, ja ugotowałem herbatę i wyszedłem spod tej wiaty, żeby zobaczyć, czy w strumyku będzie można się wykąpać. To się okazało, że w wiacie chyba chciał przenocować również taki brązowy stwór, którego strasznie chciałem zobaczyć. No to zobaczyłem. On wrzasnął, jak mnie zobaczył. Wrzasnął i uciekł. Ja nie wrzeszczałem, ale żeśmy się w trzy minuty spakowali i spierdzielali stamtąd jak nie wiem co. No i zeszliśmy tu do wsi, a ta wieś to skrzyżowanie i wejście na czerwony szlak. Poszliśmy w prawo szosą, właśnie tą, którą idę. I okazało się, gospodarza zapytaliśmy się, czy można przenocować. No to powiedział nam, że można w takiej wiacie za osiem złotych od osoby. W wiacie. No i śpimy. Mickiewicz jeszcze śpi. Mickiewicz jeszcze śpi. A ja wyszedłem sobie na spacer, bo szkoda mi takiego pięknego dnia. Góry. Tutaj żeśmy zeszli wczoraj. Weszliśmy na to skrzyżowanie, to wszystko pozamykane. Nie ma żywej duszy. No i szukaliśmy jakiegoś życia, jakiegoś miejsca. Bo ostatecznie można było spać tu na stołach, ale jakby przyszedł deszcz, to by było słabo. No i tak. Bieszczady są piękne, zwłaszcza o szóstej rano. Po prostu coś niesamowitego. Pięknie to co? Żeby się przenocować. Przywitał nas fajny pies, któremu rzucałem patyki, zamiast nas zjeść. O właśnie. O, jakiś inny jest dzisiaj. Wczoraj, wczoraj pies był.
Mamy wannę, mamy się gdzie wykąpać. To jest mój kolega Mickiewicz, który śpi. Obok słoiczka. Halo? Kolego, jesteś od razu w telewizji, od rana.
O. Będę w telewizji śniadaniowej.
Jak ci się spało? Jak ci się spało?
Wiesz co, jakoś tak kurna dziwnie, że mi powietrze z materaca zeszło w połowie nocy. No i nie wiem.
No. Trzeci dzień. Żyjemy.
Środa dzisiaj, nie, wtorek, wtorek. No.
Żyjemy. Właśnie wychodzimy. Tu żeśmy spali. Kolega spał w łazience między wanną a sedesem. A ja też tutaj. O tu. Idziemy dalej. Co mamy teraz? Podejście pięćset.
pięćset metrów przewyższenia na stu metrach.
Pięć, na, nie, no, nie, pięćdziesiąt na sto, nie, dwadzieścia na sto, pięćdziesiąt na sto, dwadzieścia na sto, dwadzieścia na sto.
<laughs> To trochę tak, kurde.
No, wchodzimy na Wetlińską, czy dzisiaj szesnaście, schodzimy do bazy namiotowej tam. Ta da da dam! Trzeci dzień, trzeci dzień wędrówki. Właśnie wyruszamy na czerwony. Ciekawe, czy będą jacyś ludzie. Rano wczoraj byli ludzie. Po południu już nikogo. Też jest świetna. Mickiewicz poszedł szukać kibla. A ja tutaj sobie idę. Hurra! Podchodzimy pod Połoninę Wetlińską. To jest już dziewięćset metrów. Lepiej oglądać mój cie-, cień niż mnie. Piękne widoki. Widoki będą za chwilę. Umówiliśmy się z Krzyśkiem, że każdy idzie swoim tempem. Tadam. W Bieszczadach są schody. Bo gdyby nie schody, to chyba bym w ogóle tu nie podszedł. Byłoby błoto. Co prawda niby jest upał, nie pada, a w lesie jest błoto. Tu widać te schody, kochane. Pionowo. Gdzieś tam słyszałem chrupanie kości. Prawdopodobnie Mickiewicza żre niedźwiedź.
No i weszliśmy. Jesteśmy prawie w schronisku. Tam daleko widać Połoninę Caryńską. Wczoraj żeśmy nią szli i zeszliśmy, jak jest ten grzbiet taki w prawo, to tam nie zeszliśmy tak na wprost do nas, tylko w prawo, tam, tam, tam. Potem nas ganiał niedźwiedź i potem zeszliśmy tu na dół. A teraz już podeszliśmy i jest piękna pogoda i są piękne góry. Pogodą żeśmy trafili jak nie wiem co.
Odpoczywamy, że hej. O, tam prosto.
Miałeś kolonoskopię? Dzień dobry. Dzień dobry i do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tamtą.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Do widzenia.
Jeszcze takie było właśnie niewysuszone, więc tych komarów było.
To myśmy, a myśmy wszystkie rzeczy do mycia zostawili w samochodzie, nie?
A, a.
No to macie Dzień Dziecka cały czas.
Ja się wczoraj, wczoraj nogi byłem, ale płyn do mycia naczyń mam.
O, też dobrze.
O, no to ła.
<laughs> Odtłuszcza dobrze.
Ale w takiej deszczówce to nie trzeba, ona jest miękka, więc nie trzeba żadnych zmiękczań. Plecaki, wszystko. Tej no.
Dobrze jest, dobrze.
Dobra, uciekamy.
Wystarczy, wystarczy.
Wszystkiego dobrego.
Oj tak, wzajemnie.
Fajnie wyglądacie jednakowo ubrani.
No my tak najczęściej. Wczoraj na zielono było.
Staramy się.
<laughs>
A, my też musimy takie.
Na różowo się ubierz.
Aj. O, no.
Tęczową, tęczowe skarpetki.
No, w dekan, w dekatlonie.
O, właśnie.
No i co to komu przy... Mi nie przeszkadza to.
To cóż, powodzenia życzę w drodze.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Cześć.
Zdrowia przede wszystkim.
Wszystkiego dobrego.
No, myśmy
Byś wygląda, jakbyś szedł do komunii.
Kiedyś w takim, w takiej koszulce, wiesz, zapaśniczej, naprawdę w takim krzyżaczku pojechałem na działkę. Była taka patelnia i wróciłem. Jak ją zdjąłem, to Wojtek się śmiał, że wyglądam, jakbym mnie kurwa ktoś założył na plecy siodło i pojechał.
Musiałem poczekać sześćdziesiąt lat, żeby tu przyjechać. Szczyt nazywa się Smerek. Kolejny szczyt, na którym postawiono jakiś dupny aluminiowy krzyż. Nawet nie wiem, jaka to rzeka.
Tak patrzę na ciebie, a ty nie, chyba nie jesteś w Bieszczadach.
<laughs>
Czy, bardzo proszę, bo ja kręcę film o Bieszczadach i czy w dalszym ciągu czy ciebie kręcić, czy nie?
No, wiesz, trochę żeśmy zboczyli, że tak powiem.
Znaczy chodzi ci o zboczenie, że we dwóch w jednym pokoju?
<laughs> No nie, no tak to nie. Ale warunki.
Bieszczady są tam, a kolega jest tu. To trzeba będzie, byś się musiał wytłumaczyć. Niedźwiedzi nie było. Tu żeśmy spali. Widok z okna mamy na góry. No i wracamy się, co robimy? Przepak robić, przepakujemy się w samochodzie i potem zapierniczamy dalej. Zobaczymy, co ży- życie pokaże.
Łazienka całkiem, kurwa, normalnie nieturystyczne warunki.
Z- zupełnie jak nie w lesie łazienka jest. Zupełnie jak nie w lesie. No i koniec nocy. Wychodzimy dalej. Nocleg u pana Stacha. Bardzo sympatycznie i super. No nie ma pana Stacha, żeby powiedzieć do widzenia? To do widzenia.
To tam spod A B C tego sąsiada żeśmy wzięli.
A pan też pali papierosy, proszę pana.
Ja skręty.
A,
A to, to co innego, tak.
Parychę. Parychę. <laughs> Dok, doktor zalecił.
Skrę, skręty się nie liczą, tak.
tak się mówi.
Bo teraz legislację wsadzili, to trzeba kupować.
Bardzo fajnie.
<laughs> Na Słowacji legalna, to nie u nas tego nie.
Wszystkiego dobrego. A jak pies się nazywa?
Proszę?
Jak pies się nazywa?
Tofi.
Tofi. Cześć. Porządny też jest. Fajny z pana facet. Do widzenia.
Do widzenia.
Do...